Dziękuję, ja się stąd nie ruszam.
Oj, niedobrze.
To przez ciebie Pan Bóg mnie pokarał, że muszę w tym luksusie się mordować.
Mnie tam luksus nie przeszkadza.
<laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Chwileczkę.
Ja ją gdzieś widziałem.
Ach, nieważne, napijmy się.
Nie pij Piotrek, nie pij w piątek, piątek zły jest na początek. Co z sobotą pracującą, będziesz chory na stojąco. Nie pij Piotrek, nie pij w czwartek, picie w czwartek nic nie warte. Coś się zdarzy przyjemnego, nic nie zapamiętasz z tego. Pij w niedzielę, ile wlezie, a najlepiej po obiedzie. Nie pij Piotrek o 9:00, pić tak wcześnie jest niemądrze. Lepiej gdy się robi ciemno, kiedy jest już wszystko jedno. Mówisz, w głowie się gotuje, w sercu rwie się i kotłuje. Nie bądź taki delikatny, twardy bądź jak Roman Bratny. Jeśli jeszcze cię nie wierzę, powiedz, co ty na to szczerze, a Piotrek na to szczerze.
Ja tam wódki nie lubię. Najwyżej wino importowane.
A jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Tuż takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjedzą.
Czy to jest Centrum Sportów Ekstremalnych?
Dziękuję! Bardzo dziękuję! Zostaję do środy! Taka imprezka!
Nie krępuj się, Albercik. Usta, usta.
Ach nie, nie mogę.
Ja jestem nieprzeszkolony, nie wolno mi.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało!
Ej, chłopaki, a może macie ochotę obejrzeć film?
Brawo, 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 wspaniałe przedstawienie. Zawsze doceniałem twoją inwencję, ale to mi naprawdę zaimponowało.
Widziałeś, co się działo na parkiecie? Widziałeś to?
Normalnie szybidu you can dance.
You can dance.
Musimy poważnie porozmawiać.
A bo to nam dadzą być sam na sam.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
30 lat po wojnie, ten lato i lato, jakby rozwolnienie dostał, stój!
Dałby Bóg, żeby oni taki po ślubie.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Władek, to bo to czysta desperacja, no.
Przypominam, trudniejsza ta runda druga, ponieważ dźwięk taki pojawiający się informuje o tym, że odpowiedź była. Jak odpowiedź się powtarza, to pojawiają się nerwy. Jak się pojawiają nerwy, to się gorzej odpowiada, dlatego trudniej.
Potrzebuję pomocy!
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze.
A może tak po chrześcijańsku, bez pieniędzy. A z drugiej strony jak pokazywać i płaci, to czemu nie brać?
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech.
Jak balanga to balanga! Zaraz wyciągniemy ze studni Coca-Colę i wódka jest!
Ciąg dalszy nastąpi.